Co się stanie, gdy pijesz ponad 4 litry wody dziennie? Podczas gdy większość ludzi rozumie, jak ważne jest nawodnienie, wielu z nich nie otrzymuje wystarczającej ilości wody, aby zachować zdrowie. Słyszałeś o tym, że 8 szklanek dziennie to zalecana ilość wody? A dlaczego nie spróbować wypić 20 szklanek wody dziennie? Korzyści picia dużej ilości wody dziennie. Numer 1. Więcej energii. Brak energii jest dla wielu powszechnym problemem. Przyczyną nie zawsze jest niewystarczający sen. W rzeczywistości odpowiedź może być tuż przed tobą, czyli lepsze nawodnienie. Możesz być po prostu odwodniony. Takie to proste. Spróbuj codziennie pić między 8 a 20 szklanek wody, aby poczuć więcej energii. Numer 2. Większa wydajność fizyczna. Nawodnienie sprzyja sprawnemu funkcjonowaniu organizmu. Tak więc gdy ciało jest odwodnione, ma tendencję do wolniejszego i mniej wdzięcznego funkcjonowania. Dlatego sportowcy zawsze stawiają sobie za misję wypijanie ton wody każdego dnia. Woda pomaga sprawić, by ruchy były zwinne i szybkie, jednocześnie zapobiegając uczuciu bolesności i sztywności. Numer 3. Zbilansowane płyny ustrojowe. Mózg to inteligentny organ. Kiedy twoje ciało nie otrzymuje wystarczającej ilości płynów, twój mózg natychmiast włącza przycisk pragnienia. To jak pobudka dla ciała, że czas napić się wody. Funkcje takie jak trawienie, krążenie i wchłanianie witamin i minerałów wymagają użycia płynów ustrojowych. W związku z tym ważne jest, aby utrzymać równowagę płynu w organizmie, pijąc dużo wody. Numer 4. Mniej zachcianek. Odwodnione ciało może się zdezorientować, co powoduje mylące sygnały. Sygnały te mogą obejmować uczucie głodu, nawet po posiłku. Może również prowadzić do łaknienia cukru. Ale kiedy organizm otrzyma wystarczającą ilość płynów, te pragnienia ustępują. Pijąc codziennie kilka litrów wody, możesz mieć mniej zachcianek i napadów głodu. Z czasem może to spowodować utratę wagi. Numer 5. Lepsze zdrowie skóry. Czy twoja skóra jest sucha i pomarszczona? Możesz być po prostu odwodniony. Stany skóry takie jak trądzik, matowość i swędzenie mogą być również wywołane przez brak poboru wody. Osoby, które piły wystarczająco dużo wody, poinformowały, że ich skóra jest promienna i wygląda dużo zdrowiej dzięki dodatkowemu nawilżeniu. Numer 6. Zmniejszone wzdęcia. Wzdęcia mogą być spowodowane wieloma przyczynami. Niemniej jednak wypicie od 8 do 20 szklanek wody dziennie może być skutecznym sposobem na walkę z tym problemem. Tylko nie pij całej wody naraz. Raczej podążaj wolnym i stałym tempem. Poza tym masz cały dzień, żeby to wszystko wypić. Numer 7. Mniej bólów głowy.
Jednym z najwcześniejszych objawów odwodnienia jest ból głowy. Nie wspominając już o tym, że wielu lekarzy wskazuje na odwodnienie jako czynnik u pacjentów z migreną. Nawadniaj się, pijąc więcej wody, a będziesz miał mniej bólów głowy. A ile litrów wody codziennie ty pijesz? Daj nam znać w komentarzu. No i oczywiście pamiętaj o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.